Witajcie. Dzisiaj dolejemy sobie z takiego oto specyfiku. Będziemy testować. <clears throat> Jest to preparat do czyszczenia wtrysków i generalnie całego układu commonrail i nie tylko, generalnie do całego układu paliwowego, także zaaplikujemy sobie go dzisiaj do baku. Mam trasę około 250 km, także akurat będzie miał co robić po drodze. Sprawdzimy spalanie, zobaczymy, czy to coś da. Ok. Preparat mam otwarty, więc teraz sobie to dolejemy. Hops. Ja generalnie lubię preparaty Liqui Moly, bo wiem, że one naprawdę działają. To nie jest, mówię, już pierwszy raz, kiedy używam tych preparatów, nie tylko zresztą do paliwa, ale jakieś płukanki i oleje są naprawdę dobrej jakości, także polecam. Ok, przede mną trasa. Jak przyjadę na miejsce, to jeszcze może pokażę wam spalanie albo powiem coś więcej o tym preparacie. Z tego, co mi wiadomo, już kiedyś z jakimś mechanikiem rozmawiałem, to jest jeden z mocniejszych preparatów, jeżeli chodzi o preparat do wtrysków. Ale ja to używam po prostu profilaktycznie. Nie mam żadnego problemu z układem wtryskowym, ale nie powinno zaszkodzić. Witajcie ponownie. Przed chwilą dojechaliśmy na miejsce. Spalanie no wyszło coś koło 9 litrów. Spalanie litrów było 9,2, jak wyjeżdżałem. Troszkę go przegoniłem, bo ostatnie dystanse pokonywałem praktycznie w mieście, także troszeczkę trzeba było go przegonić. Środek do wtrysków zalany. Spalanie chwilowo tam pokazywało około 8, 7,5, 6,5, w zależności od tego, od prędkości, ale na pewno mówię, nie zaszkodziło, także to nie jest pierwszy raz, jak dodałem ten środek. Będzie dobrze, pacjent będzie żył. Tymczasem ja się z wami żegnam. Pozdrawiam.